Witam w nowej serii Goat Simulator trzy. Dobra, zabrałem sobie jakiś pojazd, więc jedziemy. Pytanie, gdzie? No. Na wycieczkę taką. Najpierw na Ikea, do Ikei, później przez, przez farmę i później do Koziej Wieży w przedmieściach. I tam pójdę sobie przespać się, ok? Taki wstęp był. Te dźwięki to takie, no. Chociaż droga chyba... Chociaż droga może być jeszcze nie taki. Różnie może być na drodze. Dobra, mijamy. Wiem, że w Polsce by to by, byśmy dostali mandat, ale w Goat Simulator trzy <laughs> nie ma to znaczenia. Czy będą namalowane nieprzerywane pasy, czy nie. I tak będzie mogło się mijać. I wszędzie można. Najpierw do tego miejsca, gdzie chcę. Czuję, że, że... Jak mam wjechać? Czy... Uwaga, żeby nie zrobił rozróby na drodze. Co to za kulka? Pff. A jakbym... <laughs> Nie uni... Zero I Q ma. Dobra, przechodzimy przez pasy. Normalnie to po może patrzeć w prawo, w lewo, ale przez to, że to Goat Simulator trzy, to różnie jest z tymi kierowcami. Czy ktoś chciał kupić coś, a coś się nie udało. Przestań mnie irytować. Okej? Bo trochę nie to I Z D. Daję w I Z D. Okej? W grze tego mamy kopa, czyli kasa. Tak jest sobie meble. Tutaj coś się stało nie tak, bo normalnie to powinna mogła ta zabawka znajdować się na łóżku, a nie w pod. Tu jakieś tam meble dodatkowe, kuchnia, jakiś tam mały salon, jakaś tam to... I jakaś łazienka, tylko z jakiegoś powodu nie ma Ma, <laughs> ma tylko wodę. Ale przecież wcześniej w ogóle tego nie, nie, nie było straganu. Przecież był zawalony. To jakim cudem się... Czemu oni trąbią na mnie? Przechodzę przez pasy. No, czy był jakiś wypadek drogowy i zniknął pani? Co ty trąbisz? Ty ustaw mnie trąb. Ustąpił, a trąbił. What the hell is ty? No dobra, <laughs> zmieniło się auto. Pewnie już odjechał. Czy ona próbowała ukraść samochód? Dobra, sobie pojedźmy po mieście. No widać, że, że po prostu wycieczkę zrobimy. Czemu jeździsz po przeciwnym pasie? Jakiś tam remont był, więc musiałam ominąć. Tutaj znak ograniczenia prędkości do trzydziestu, ale ja mam wrażenie, że oni jadą trzydzieści pięć kilometrów na godzinę. Muszę jakoś... Czy ktoś ukradł mu samochód? No to jest chyba pierwszy raz. No i... Co ty robisz? Mogłeś poczekać, człowieku. Wow, <laughs> ktoś szuka uwagi. Pewnie w dzielniczku mieć uwagę. Albo chce milion złotych mandatu. Bo s-, s-, początek tego filmu bardziej, bardziej takiego kozowego i kolejny chciał mi ukraść samochód, ale coś nie wyszło. No. <laughs> Przestraszyła się, że padnie jej serce. Nie wiem, co zrobić ze swoim życiem. No ruszaj się! Kto tam? Przyjedź mnie! No to ja nie wiem, co, kogo mam słuchać. Przypadkowo. Spróbujmy jakoś dobrać się przez puszczę. Dobra, przejedziemy przez ten chodnik. Bo nas ignoruje. Może być ciężko. No ale jakoś przejechaliśmy. Tutaj, jak widać, będziemy wykorzystywać czasy do pojazdu. Czemu ktoś wyrzucił śmieci i nie posprzątał?
Chociaż nie będzie, chociaż przyjechanie spowodowało, że zniszczyłem. Tutaj sobie po prostu zaparkujemy przed tej budce, co przedawa jakieś picie czy coś tam było. Ale w sumie mnie nie, nie wiem, czy to ma jakieś... No fajne rondo, ale pytanie, czemu mamy... A, ale no, zwiedziliśmy rondo głupszych, rondo ciekawych kus. Te, co on sobie jedzie przez chodnik? No to ja jak przyjeżdżam, to po prostu ja też przejadę przez chodnik. Coś masz między zębami. Jak to, co to... Nie jest to G T A jeden, że kamera jest z góry. No idź szybciej! Nie mam zamiaru czekać na nic. O! Posłuchał mnie. No bo chciał kogoś kopnąć. Czemu oni w ogóle ignorują wszystko, co ja... No ruszaj się! Ja tu idę. Czyli do samochodu. Ale wsiąść czy ukraść mi? Dlaczego ja? <laughs> Jestem pewien, że ty. Czy ktoś poleciał pajęgierką do kosmosu? Witaj na tezę. Ach, spoko- Ach, co za spokojny dzień. Tymczasem wy... Wysangoa nie jest taki spokojny. Co ty robisz? Nie widziałeś, że jechałem? Gdzie... <laughs> Na kogo ty trąbisz? Ej, na ciebie, żebyś jakoś uciekła z tej... Kolejni ludzie, którzy jeżdżą nie po tym pasie, którym można. Co ty robisz? Teraz nie posłuchał i zjechał na mnie. Co ja ze, z, z tego pojazdu zostanie nic. Nic nie będzie, nic nie będzie mogło się już zbierać, że na złom będzie, bo, bo oni wszyscy ignorują przepisy. To ja. Oni rozmawiają na środku drogi. Ej, wiecie, że istnieje samochód, coś takiego jak samochód i chce przyjechać? Jeszcze trąbi na ludzi. Gdzie Jezu. Dobra, sobie skończymy. Kto tam? <laughs> Próbuję jaki... Ludzie to jacyś coraz dziwniejsi ludzie. Chyba przyszłość Angola. Dobra, koza możesz zignorować. No.
No dobra, nie będę go wyzywać. On, on ma wszystko, wszystko w, jed-, w trz-, trzech literach. Właśnie brałam prysznic. No to ty masz problem. Nasza rozmowa idzie do sko... A, a kogo to w ogóle interesuje, że ktoś chce ropę wyrzucać? Czemu bramy nie otwierają się automatycznie, ani jak nie chce mi otwierać, ani nie da się otworzyć w tej grze? Nie wiem. Nie wiem, może coś w będzie. Może kiedyś zrobię. Chociaż co będzie, to będzie. Spróbuję zrobić i, i dużo tych odcinków, ale, ale one mają tylko być, nie muszą być sezonem. Tak naprawdę poza. Próbuję sobie zawrócić na tym moście. Bo tak, no bo chyba już widzieliście to samo. I ta pani nie czasem się jakiś, jest z jakiejś ochrony. Dobra, trochę zalałem pojazd, ale silnik się nie uszkodził. Czemu mi jakiś siano chce podróżować ze mną? Czuję, że teraz coś mi ukradną mi pojazd. Nie będę. Czuję, że już coś się stanie. No i ukradł! Wiesz co? Idź sobie do... I nie, masz karę. Za ukradnięcie samochodu już nie możesz jeździć samochodem. Bo jest znak stopi. To się zatrzymujemy. Dlaczego ci ludzie ignorują wszystko? Ja trąbię, a oni mają w czterech literach. Mnie. Kolejny dzień, kolejny samochód. Nie wiem, czy już się... Nie wiem, czy już coś się zmieni. Dobra, idziemy dalej. Nie mam zielonego pojęcia, komu się to wszystko wywalać. Czy ktoś słucha jakąś muzykę, która była w traileru Goat Simulator trzy? Na P S pięć lub cokolwiek. Tam nie ma drogi, więc muszę zawrócić. Zawrócę na tej skoczni. Czemu kopię opony? Przecież one biorą wyścig. Chociaż nie wiem, że ten wyścig ma znaczenie. Znowu słuchają to. Ciekawy jestem, skąd je Jezu.
<laughs> Powiedział ja latam! Ja zgadzam się. <laughs> Trochę skakał przez to. Więc można uznać, że lata. Albo ja coś nie rozumiem tej gry. Kolejny znak stop, kolejne zatrzymywanie się. Widać, że nawet jak tu umieści się stop, to nie ma tutaj stopu i nie ma tutaj stopu. To w końcu robicie pięćset takich znaków i nie wszędzie? Chyba coś mam wrażenie. No dobra, mijamy elektrownię pięć G. Hmm. Pik, pik. Mało paliwa mam. sześć procent. O nie, musimy się spieszyć. Bo teraz według przepisów musimy na plan. <laughs> Tutaj jedzie się bardzo mało kilometrów. Dobra. Dobra. Tankujemy szybko. Nie mamy. Dobra, tankujemy i nie mam i. Dobra, tankujemy. Już jest do pełna. Dobra, możemy teraz iść do kasy, żeby... Hej, bierz moje pieniądze i spadam. Pieniądze mam wszystkie z... w, w tej paczce, więc wyjmuję i już masz te pieniądze, okej? Mnie nic nie interesuje. Masz te pieniądze, ciesz się, że zarobiłaś jakieś pieniądze. Masz napiwek, masz wszystko, masz jakieś znaczenie, masz jakieś coś, masz pieniądze, sklep ma, więc nie musicie już teraz mi oddawać myśli. Ale nie zapłaciłeś i pojechałeś. Teraz to ja sobie już jadę i i, i wszystko ignoruję. Tylko oprócz, oprócz przepisów. Mam wrażenie, że ci ludzie czasem <laughs> robią w sumie niewidzialne sobie pasy. No tu ktoś przewrócił przejście dla pieszych, tu jakieś nieoznakowane przejście dla pieszych. Tutaj, tutaj mój <laughs> dom, więc i daj i mam garaż, bo ten dom się znajduje i ma garaż, ale z czego wyjdzie z samochodu, żeby garaż się uruchomił. Mam nadzieję, że wam się film spodobał. Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, jeżeli podobał wam się film.
Obecnie już nie ma nic do oglądania, więc wchodzę do, do tego korwizufu i koniec tematu. Okej? W zależności, czy film wam się podobał, czy nie, to zostawcie coś po siebie. I miłego dnia, bardziej nocy. Ale nie wiem, czy... Albo y, kiedy wy oglądacie. O pierwszej nocy, drugiej, trzeciej. No, mm, może o osiemnastej, może o dwudziestej trzeciej, pięćdziesiąt, dziesięć. Co polega w, w, w dwa, w tym, no, wiemy, że też wam daję ciekawostkę. Jak <laughs> a ta rozrywka zakończyła nadawanie, to rok później rozpoczęła się wojna na Ukrainie.